Słuchajcie, chciałbym się z wami podzielić taką historią, która przydarzyła mi się w tamtym tygodniu w Warszawie na ulicy Poznańskiej. Na ulicy Poznańskiej w Warszawie stoją panie prostytutki. I w tamtym tygodniu, jak szedłem za takimi dwoma... Dwie, dwiema...
Dwiema!
A skąd wiesz? Może szedł za dwoma. No co, Tomek?
Do trufika.
Nie, bo się rozbiłem, muszę dojść.
Dzia...
Muszę... Muszę...
Wiśnióweczka, tylko uważaj, bo oryginał. Nie, nie, słuchajcie, bo czasami, żeby nie wpaść w alkoholizm, to sobie braliśmy wiśnióweczkę taką, wiecie, sok wiśniowy, nie? Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że dzisiaj to jest naprawdę ten, że to jest sok wiśniowy i tak dziabnąłem taki konkretny łyk.
Tu coś...
Uuu, mówię wam.
Tu coś pływa. O, utonę...
Jak pływa, to na pewno jest pijany. Zostaw.
Dekompresuj się i mów dalej.
Utonęło. Słuchajcie, na ulicy Poznańskiej w Warszawie stoją panie prostytutki. I szedłem za takimi dwoma paniami,
Dwiema.
No dwo, dwiema.
To się skończy esperalem, ty.
Ale przecież są jeszcze ciasteczka i kawa, tak?
ale przedtem zjadłem paluszka.
To może zacznij już następne zdanie od razu.
Dwiema. I te dwie panie... <laughs> W pewnym momencie jedna z nich się potknęła i się przewróciła. I wtedy do mnie dotarło, że to są, że to jest też normalna dziewczyna. Że ona będzie miała za, za dzień, za dwa strupa tutaj na tym kolanie, bo jej się zdarło, pończocha się przedziurawiła, że będzie go drapać tym tipsem, że to jest też normalna dziewczyna. To już jeszcze raz powiem.
Dziabnij jeszcze kieliszeczek, dziabnij. Kochani, za chwilę będziemy tutaj gościć taką normalną dziewczynę. Ona jest troszeczkę onieśmielona, bo zazwyczaj występuje w relacji one to one, tutaj sama, tutaj tyle osób. Dlatego bardzo proszę, żebyście ją ciepło przyjęli. O, już jest, przyjmijcie.
Dzień dobry. Proszę Państwa, ej, proszę Państwa, witam serdecznie. Po prostu chciałam się zwierzyć. Jestem normalną dziewczyną. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Normalną dziewczyną, no nie żadną tam showgirl. Ja po prostu tylko w pracy wyglądam tak szałowo. Nie, w sumie nie chcę się zgrywać na symbol seksu, uważam, że to głupie. E, no, <laughs> powiem szczerze, że no, lubię się zamyślić przed telewizorem. Lubię, uwielbiam. A ludzie mówią, tato się nigdy nie zamyśli. No a przecież to jest nieprawda. Ja jestem ludzka i nic, co ludzkie, nie jest mi obce.
No i ludzie, ludzie mówią o mnie Suzy, Suzy znam. Lekarze, policjanci, politycy. Kwiat miasta. Ale ja po prostu nie chcę się zgrywać na taką gwiazdę, taką, co to wiecie, bez kija nie podchodź. Powiedz mi, naprawdę dłuższego kija nie miałeś? Nie. Nie, no po prostu... E, normalnie możesz do mnie podejść, ja cię przytulę. No widzicie, sami, sami widzicie, nie jest lekko mi w życiu. <laughs> Tylko ciężko. E, powiem wam, że e, mogłabym zagrać w filmie. Zagrałabym, normalnie bym zagrała, normalnie bym się nie wahała. Może bym się wahnęła raz, ale bym się... Ale generalnie bym się nie wahała. Nie, ja bym się nie wahała. Ja e, powiem wam szczerze, że mi się wydaje, że dlatego, że ja się po prostu potrafię zrobić, jak widać. I zagrałabym w filmie też, bo klapsów się nie boję. Ja się nie boję. Nie, zupełnie nic. Powiem wam szczerze, że zagrałabym w filmie nie dla sławy. Nie, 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 normalnie po ludzku dla pieniędzy. Bo jestem szczera, bo jestem taka. Ja czuję. No. Jest taka po prostu uczuciowa, normalna uczuciowa dziewczyna, przecież ja kota nakarmię. Czego nakarmię? Nakarmię. Ja nie, nie, że nie nakarmię, tylko go wezmę i nakarmię. I potrafię zapłakać przy telewizorze, jak tam y, kuroń kroi cebulę. Bardzo się tak wczuwam, powiem wam naprawdę, że... A teraz mi się wydaje, że ludzie to tacy inni są, że tak gdzieś gonią, pędzą. Tacy są zapędzeni, takie, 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 takie...
Przepraszam, y, ci przerwę, podtrzymaj, bo muszę taśmę zmienić.
Spokojnie. Nie. O Jezu, przepraszam, nie, Jezu, przepraszam, Jezu. O basta, o <laughs> przepraszam. Jezu, przepraszam bardzo, to jest odruch bezwarunkowy, przepraszam. Może ja mam przez to w domu niepozamiatane. Przepraszam bardzo, nie, przepraszam. Ale się teraz... Nie, po prostu chciałam wrócić do tematu, że mi się wydaje, że teraz ludzie nic nie widzą, tak pędzą dwudziesty pierwszy wiek, że oni się zapędzili, że jak stoję na ulicy, to teraz jak przechodzą obok mnie, to że nie widzą nic prócz własnej dupy. A ja wiem, ja, ja powiedziałam dupa, ja wiem, ale ja nie jestem wulgarna. To jest język branżowy. No. Tak, tak. Ja, ale co, ale co myślicie, gdybym ja nie używała języka branżowego, no to ludzie mogliby pomyśleć, że jestem wyniosła. Że nie można mnie kupić. A przecież można mnie kupić za normalną cenę. Jest normalna dziewczyna za normalną cenę. Także o. Także, ale ty kolego, tak chciałam tu taką uwagę, że tak przyświecasz tym żółtym, a żółty to mnie postarza, także też bez sensu taka historia. Dziękuję, jak w domu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. No, proszę Państwa, no moje marzenia. Jak każda kobieta marzy o czerwonym Ferrari, brylantach i odrobinie romantyzmu. No i chcę się czuć potrzebna. Czy, powiedzcie, czy zostanie po mnie jakiś ślad? Górnik daje węgiel, hutnik stal, a ja? W sensie najgorszym uczuciem, najgorszym uczuciem, jeśli mam za duży numer o, o czterdzieści jeden, a ja mam trzydzieści osiem, także za duży, muszę uważać. Najgorszym uczuciem, jakie człowiek może natrafić, to jest uczucie, słuchajcie, obojętności. Ja już wolałabym, żeby ktoś mnie nienawidził, niż kiedy jestem mu obojętna. Powiedz, co do mnie czujesz. Nie, bo jeżeli to jest pożądanie, to spokojnie możesz powiedzieć, że po...
Aśka! Aśka!
wyznać mi to, wyznać, pożądam cię.
Aśka!
I wtedy ja, wiesz, nie wiem co, ale myślę, że może po występie, nie wiem, możemy się gdzieś umówić, wiesz, słuchaj, ja ci powiem, że mogę zostawić męża.
Zostaw te, zostaw tego pana. Przepraszam bardzo, przepraszam. Aśka, przestań, przecież ty masz męża masz, męża masz!
Ja już... Słuchaj, Tomek!
Dziecko!
Tomek!
Bardzo przepraszam.
Zostaw mnie, no!
Przepraszam pana.
Być może była to jedyna okazja, żeby na zawsze zostać we Wrocławiu. Ty, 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 Tomek, ja wiem, co ty sobie o mnie pomyślałeś, ja to wyczułam. Tylko nie żałosna, dobrze? Tylko nie żałosna.
Ale nimfomanka tak.
A tak, tak, nimfomanka, tak. No.
Aśka, ty wiesz, co to znaczy nimfomanka?
Wiem. Co?
To jest to, co myślę.
Sam jesteś głupia krowa.